Dzień dobry. Jestem nazad, skarby w moje, bo zaistniał pewien zbieg okoliczności. Otóż pierwszego dnia października byłem rano na wschodzie słońca. Tu pokazuję, że to pierwszy październik. I była straszliwa mgła i tak chcąc nie chcąc nagrały się plamy w dosyć ciekawym, charakterystycznym ułożeniu. Ja je pokażę zaraz lepiej i wyraźniej. O, taki był ranek. Nie było widać na sto metrów nawet. Masakra, no ale tych kaniów narwałem wtedy. I słuchajcie, i przypadkowo tego samego dnia na słońce patrzył po drugiej stronie kuli ziemskiej nasz kolega z Australii. Proszę Państwa. I w związku z tym wybrałem się do niego w gości i zapytałem, o której godzinie on nagrywał swoje słoneczko. Jak widzicie, była to dziewiąta rano i druga po południu. Różnica pomiędzy nami to jest około osiem i pół godziny, przesunięcie czasowe. Zaraz zobaczymy fragmencik nagrania z Australii i jeszcze kawałek mojego i porównamy układ tych plam. Pamiętamy, że ja i Nate jesteśmy po dwóch stronach globu, co nie? No i tu są już australijskie plamy. Pierwszy październik, tak samo jak ja. Yy, on nagrywał o dziewiątej i potem pięć godzin później o drugiej po południu. Tutaj widzimy te plamy wcześniejsze, dziewiąta rano. Zaraz tutaj wystrzałkuję ten układ. Tak, one tam są, te, taka grupa plam tam wyżej. O, tak jak strzałki lecą. Tam i tam następna, tych plam było dużo więcej, ale te są charakterystyczne. A to jest moje słońce o tej siódmej dwadzieścia mniej więcej. I spójrzcie, układ tych plam jest identyczny. Zaraz też sobie strzałki tutaj zrobimy i porównamy sobie jego te plamy z moimi, jak to się układało. Zaraz i będą, o widzicie? Tak lecą moje plamy. Tak. Po lewej ja, po prawej Nate. Tak ładnie są przekręcone. No a teraz <clears throat> przechodzimy do tych e, ciekawszego momentu. To jest pięć godzin później, około czternastej, nagrywane w Australii.
Plamy i dokładnie ten sam układ, tu jest ta grupa tych trzech więcej plam. Jak, jak mówiłem przed chwilą, tych plam było bardzo dużo, naprawdę sporo, porozrzucane po wszystkich kątach tego słońca, ale ten układ był, jest taki najbardziej charakterystyczny, dlatego się nim posługujemy. I co dalej? A, i tu są właśnie około czternastej w ten, w ten deseń patrzą te plamy. Tak było u mnie, tak, o sześć godzin różnicy. Po lewo ja, na prawo Nate. I jest to prawie ta sama chwila w czasie i przestrzeni, jedynie dwie godziny, około dwóch godzin różnicy. I on i ja patrzymy z różnych stron, dlatego mamy odwrócony obraz. Jak wiecie, Helio nam mówi, że słońce wiruje w ten sposób, tak jak tu widać po prawej. Ale my obserwujemy, po przemieszczaniu się plam, obserwujemy, że raczej słońce bardziej przemieszcza się tak, jak koło. Tu po lewej idzie ta strzałka do góry. Wielka szkoda, że nie udało mi się złapać drugi, drugiego października tego słońca. Pogoda mi na to nie pozwoliła, ani rano, ani wieczorem. Byłoby o wiele ciekawsze porównanie. Tu Nate jeszcze ma z piątego plamy, jest ich całe mnóstwo. Piąty to dzisiaj. No, także ten film to tak w, w ramach dokumentacji, żebyśmy mieli te różne przypadki ciekawe plam i potrzeba nam dalszych badań. Dziękuję bardzo i pozdrawiam serdecznie. Pa!